Elo, siemano, dzisiaj treść krótki, ale treściwy vlog. Idziemy sobie do lasu w sumie. Jest ze mną Maksiu, elo.
Nie ma.
Idziemy sobie do lasu, do jaskini, na penetrację jaskini. Co, jak będziemy bliżej, to więcej rzeczy. Generalnie przeszliśmy już miasto i teraz będziemy się kierować dokładnie tam przez łąkę.
To już jak bocian.
Tak, bo musimy przejść tu i wzdłuż tego,
Ja pierdolę, to spodnie będziemy mieli. Jakbym wiedział, to ja bym gumiaki.
wzdłuż tego musimy iść do lasu i tam będzie wejście. Daj chwilę do kamery, tylko żeby na mnie nie skoczył. Ale ładny, patrz. O! Kurwa, się z liściem skamuflował.
Jumper.
Pasi, pasi, pasi konik. Dawaj, o. Nice, pa. Mamy zbliżenie. No i generalnie teraz wchodzimy do lasu. I tu jakieś... O, sarna biegnie.
Pa, pa, pa. Po łące będzie biegła.
Sarna tam. E, teraz tak, wejdziemy tu w las i z pięć minut do góry musimy iść i powinna widzieć. Po tabliczce poznamy, że jest to miejsce. Ono tu gdzieś zaraz będzie.
Czyli tu w las, tu, bo tu ścieżka.
Tak, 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 tak. Znaczy tu ścieżki takiej typowej nie ma. Bo raczej o tej jaskini to prawie nikt nie wie, więc tutaj... Czy... Są zdjęcia, więc ktoś tutaj dociera jednak do tej jaskini, ale raczej niewiele osób. Tu są kamienie takie, te kwarce, bo to kopali tu minerały. Bo jesteśmy już na miejscu, tu już widać jaskinię.
Czekaj, co to zrobić?
Jest to jaskinia Antona. Nie wiem, co tu kopali, ale coś tu kopali.
Patrz.
Wiesz co, nie wiem, musiałbym przeczytać na Wikipedii. O ile jest jakaś informacja, bo na Wikipedii może nie być. Jaskinia jest tu, tabliczka jest tam, zaraz podejdziemy przeczytać. No i mamy tabliczkę, więc przeczytamy sobie, co tu pisze. Drogi podróżniku, wędrując po karpackich bezdrożach, natrafiłeś na ten, nie wiem co tu jest, ten, coś tam na P, Michała K., przyjaciela, syna oraz prawdziwego Słowianina. Proszę, uszanuj jego pamięć, nie niszcz, nie rozbieraj, nie rozkradaj rzeczy, które będą, a nie zbędne podczas ostatniej wędrówki. Możesz uczcić jego pamięć minutą oraz poczęstować się jego papierosem. A, to możemy my się poczęstować jego papierosem, dobra.
Gdzie on ma papierosa?
Nie wiem, poszukamy w środku, wejdziemy. Masz latarkę? Bo ja nagrywam ogólnie.
W telefonie mam.
No to możesz odpalać latarkę.
Iść przodem. Ja włączę tryb z lampą generalnie, bo będę zdjęcia tu robił. Więc sorry, jak będą mignięcia. Czekaj, o, zdjęcia robię.
Kurwa, mogłem lepszą latarkę z domu wziąć, żebym wiedział. Kurwa, właśnie to się wyłącza, jak wszyscy.
Dobra, to jest ogólnie już chyba koniec tej jaskini, mi się wydaje. Dobra, ona jest generalnie dość safe, bo jest... Yy... W sensie, no to jest lita skała, więc no.
Tak chodzi o to.
Widać tutaj, dobra. W sumie ja też mam dość dobrą lampę, mam dwie lampy.
Przydałoby się kurwa <laughs> kamera termowizyjna.
Kurwa, że ktoś tu ogniska palił.
O, tu jest wyżej, już możesz sobie stanąć tu.
Ty, to jest całkiem głęboko. Wejście jest trochę płytkie. Ale faktycznie tu możemy stanąć. Dobra, ale się tu dymi coś.
Co to za zwierzę?
Jak się... A, bo to kurz się dymi z tych hezbelek. W sensie tu jest e, rozkładające się drewno. Ciekawostka z rozkładającego się drewna jest ten właśnie... E, nie czad, tylko ten. Kurwa, wiesz. E, więc za długo tu raczej przebywać nie możemy. Jak jest rozkładające się drewno. Co tam jest? Jest tam coś?
Nie, to jest jeszcze jedna taka komora, ale wali kurwa stęchlizną.
Dlatego nie możemy tu za długo przebywać, bo...
Nie ma tu nic ciekawego, serio. Koniec pracy po prostu.
Ale idę. Bo...
I potem możesz zrobić.
Ślisko tutaj.
Czekaj, ja się wycofam.
No wiesz co, nie wiem, czy chcę robić tą fotę.
No,
Dobra, zrobimy. Czekaj, muszę odsunąć. A to jest chyba głęboko.
Nie, nie, tam.
Nie?
Bardziej płytko, bardziej płytko niż tutaj.
Eee, kurwa, nie pamiętam, jak się nazywa ten... Eee, jak się drewno już rozkłada. Ta substancja. Muszę w internecie sobie przypomnieć.
Zaraz ci powiem.
Ale generalnie to jest największe zagrożenie w takich miejscach rozkładające się drewno.
Potem ktokolwiek
Co?
to potem ktokolwiek wrzuca tu to drewno.
E, nie, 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 bo ono wydziela ten... Ja nie pamiętam, co ono wydziela, ale to działa w ten sposób, że wyciąga tlen. Ja już mówię. E, to działa w ten sposób, że wyciąga tlen i tam jest mniej tlenu. W sensie jak masz tu masz w normalnym powietrzu masz na przykład o dwadzieścia procent tlenu. E, tak, dwutlenek węgla, czyli możesz się zaczadzić w środku, nie?
No.
Jak za długo będziesz przebywał.
Metan.
Tak.
Tlenki azotu i amoniak.
Tak, dlatego możesz się zaczadzić albo na przykład, wiesz, dlatego nie wolno przebywać zbyt długo w takich, tak, w takich jaskiniach, bo możesz się po prostu zaczadzić i nie będziesz czuł kiedy, wiesz, odetnie ci,
Kwas murówkowy, no. No to tak normalnie, jak kurczę, jakby spał i się zaczadził w mieszkaniu.
tak, od, odet, odetnie ci mózg i się, wiesz, i zasłabujesz i ten, tak.
No i dętka.
Dobra, tak wygląda jaskinia, widzieliście w środku. Jest dość długa, jest dość, w środku jest dość szeroka, tylko wąskie przejście ma.
Wysoka jest.
Jest wysoka, nic ciekawego nie ma poza tymi spróchniałymi deskami. Generalnie nie polecam tu być dłużej niż pięć minut, bo serio, tych desek się tam tyle rozkłada, że Ciężko tam oddychać, więc nie zalecam tutaj dla bezpieczeństwa dłużej niż dziesięć minut przebywać w środku.
No, oddychać się tam nie Powietrza tam nie ma.
Generalnie tak to wyglądała jaskinia. Tu mam jeszcze taką dziurę. No tu jakieś zwierzę musi mieszkać. Wykopało sobie jakąś norę.
Nie, no to chyba ludzie wykopali kijami, napierdalali. Może skrobali to ktoś wy...
Nie no, taki je pewnie ktoś włożył.
No może, albo no.
W sensie była pewnie dziura.
Jak borsuk, kurwa, borsuki takie mają, albo lisy.
Ta, to pewnie jakieś zwierzyna tu się kitra przed deszczem i tak dalej. A, generalnie, bo, bo zapomniałem...
To jechało tędy, pokazywało wszystko.
Tak, bo zapomniałem jak... To po wycince chyba. E, zapomniałem dodać, jak byłem w środku w tej jaskini. Dlaczego ona jest właściwie taka krótka? Bo to działało tak, że oni szukali tam różnych minerałów, uranu, innych pierdoletów i kopali w różnych miejscach takie sztolnie i do, kopali do pewnego fragmentu. Jak okazywało się, że złoża są zbyt małe albo nic nie ma, to po prostu taką sztolnię porzucali, nie? Ta, porzucali i szukali gdzie indziej. Dlatego one są takie krótkie. Generalnie tu kiedyś był strumyk las i tu dalej był też las. Nie było tego gówna.
Tych, tych domów, nie?
Tutaj jest, tak, no, tu domu, pewnie zdjęcie strumyka. No to co, to w tym vlogu to by było wszystko. My sobie wracamy do domu. I to by było na tyle. Mówiłem ja, czyli Ruski. Siemanko.